23 sierpnia gmina Piekoszów znalazła się w centrum uwagi widzów TVP3 Kielce. Wszystko za sprawą programu Wakacje z TVP3 Kielce, który został zrealizowany na żywo i poświęcony zbliżającym się dożynkom powiatu kieleckiego i miasta i gminy Piekoszów. Wydarzenie stało się doskonałą okazją do promocji lokalnych tradycji, artystów oraz kulinarnego dziedzictwa gminy.
Mieliśmy przecudowną promocję po raz kolejny naszego miasta i gminy Piekoszów, bo to na naszym terenie właśnie 31 sierpnia tego roku odbędą się powiatowe dożynki. Tak jak zawsze powtarzam, że mamy przecudowne zespoły pieśni i tańca, które otrzymują zaszczytne nagrody nie tylko u nas w kraju, ale i za granicą. Mamy przecudowne koła gospodyń wiejskich, które też się reprezentują w całym naszym powiecie i w całym województwie. Mamy dzieci, które też również kultywują naszą tradycję, jeżeli chodzi o kulturę ludową, bo i są i zespół Skowroneczki z Rykoszyna, i przepiękny tutaj zespół jest z Jaworzni. Z tego co wiem, co się już teraz tworzy, też jest przepiękny zespół z Zajączkowa. Także jeżeli tutaj chodzi o Piekoszów, to możemy się naprawdę pochwalić wieloma talentami.
Na antenie TVP zaprezentowano najpiękniejsze dożynkowe zwyczaje i obrzędy. Wystąpili regionalni artyści, rękodzielnicy oraz zespoły folklorystyczne. Publiczność zachwycili m.in. Wincentowianie i Piekoszowianie, zespół Jaworki oraz soliści ze Skowroneczków. Swoje prace pokazał także lokalny artysta Stanisław Porzucek.
Wy dzisiaj zaprezentowaliście na scenie, no bo przepięknie dzisiaj pokazaliście tą naszą gminę Piekoszów.
Przede wszystkim to te nasze tradycyjne tańce ludowe. No a oprócz tego nawiązaliśmy do dożynek, czyli do wieńców dożynkowych. To, co trzeba o wieńcu wiedzieć, czego go skonstruować, z czego zrobić, co on symbolizuje.
A z czego zrobić taki wieniec?
No na pewno muszą być zboża, na pewno owoce, na pewno kwiaty, zioła, warzywa. To, co wszystko Matka Ziemia nam dała jako plony.
Wyjątkową atrakcją były potrawy przygotowane przez koło gospodyń i gospodarzy wiejskich Wincentowianie, którzy słyną z kulinarnych talentów, a ich mistrzostwo potwierdził tegoroczny sukces i zajęcie pierwszego miejsca w konkursie na najsmaczniejszą potrawę powiatu kieleckiego.
Prezentujemy swoje danie pokazowe, które wygrało pierwsze miejsce w Strawczynie. Jest to polędwiczka dymiona sianem z ziemniakami, pire ziemniaczanymi, z dodatkiem chrzanu, śmietanki, masełka oraz sałatką wielowarzywną.
Tak, wystartowałyśmy, jesteśmy dość młodym kołem, no i to było nasze pierwszy start i pierwsza wygrana.
Program Wakacje z TVP3 Kielce stał się wyjątkową wizytówką gminy Piekoszów. Pokazał jej bogactwo tradycji, kulturę, talenty mieszkańców oraz kulinarną różnorodność. Był również doskonałą okazją do zaproszenia mieszkańców regionu na wspólne świętowanie podczas połączonych dożynek powiatu kieleckiego i miasta i gminy Piekoszów.